Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Dziś zapraszam na film z cyklu Wybierz kartę. Już po tytule widzicie, jakie dzisiaj będzie pytanie do kart. Zobaczymy, co dana osoba myśli o Tobie, co czuje i co zrobi w najbliższym czasie. Od lewej strony macie trzy talie kart. Talia numer 1, numer 2, numer 3. Wybierzcie sobie talię kart, która najbardziej do Was przemawia i z tej talii będziecie mieć czytanie. Daję Wam chwileczkę na wybór talii i zaraz będziemy zaczynać. Ok, jeżeli już każdy wybrał swoją talię kart, to najpierw zaczniemy od osób, które wybrały talię numer 1. Zobaczymy, co ta osoba myśli, czuje i co zrobi. Co myśli, co czuje i co zrobi. Co myśli, co czuje i co zrobi. Co myśli, co czuje i co zrobi. No tutaj karty pokazują, że ta osoba, mam wrażenie, że ona jest taka bardzo, bardzo otwarta, ma bardzo sympatyczne, pozytywne myśli. Być może jesteś w pewien sposób spełnieniem i wyobrażeniem takiego ideału osoby, taką gwiazdką z nieba, kimś, z kim naprawdę warto być, warto się chwalić, warto się pokazywać. Jeżeli chodzi o uczucie, to ja mam wrażenie, że tu są jakieś takie lekkie stany depresyjne. Ta osoba być może została kiedyś bardzo zraniona i w dalszym ciągu, że tak powiem, zbiera się po czymś, po jakimś takim traumatycznym przeżyciu. W każdym razie jej serce jeszcze nie jest w stanie być może się właśnie otworzyć na kogoś nowego. Z tym, że tutaj mamy kartę dziesiątki mieczy, tak więc może być też tak, że ta osoba już przeżyła faktycznie bardzo dużo i aż tyle, że już chyba nic nie jest w stanie, że tak powiem, jej jeszcze bardziej zranić. Co do kwestii tego, co ta osoba może zrobić, jakie kierunki może wykonać w twoją stronę, tutaj mamy kartę trójki kielichów. Karta trójki kielichów może wskazywać na jakąś wspólną zabawę, na jakieś świętowanie, nie do końca być może poważne traktowanie, bądź też może być też taka sytuacja, że ta osoba będzie chciała jeszcze kogoś tutaj zaprosić do waszej relacji, do waszej znajomości. W każdym razie ta osoba, że tak powiem, nie zamyka się jeszcze na inne osoby. To teraz sprawdźmy talię numer 2.
Zobaczymy, co tutaj u Was karty pokażą. Co ta osoba myśli, co czuje i co zrobi. Co ta osoba myśli, co czuje i co zrobi. Co ta osoba myśli, co czuje i co zrobi. No tutaj karty są, szczerze Wam powiem, dość takie, no dość ciężkie, jeżeli chodzi o myśli, o uczucia i o sam fakt wykonywania jakichkolwiek kroków w Waszą stronę. No tutaj mam wrażenie, że ta osoba ma niezbyt fajne myśli na Wasz temat. Być może dręczycie ją, że tak powiem, po nocach. Jeżeli chodzi o serce, tutaj też jest 10 mieczy. Jeżeli chodzi o kroki, tutaj mamy kartę 9 buław, czyli myślami, no to ewidentnie ta osoba, mam wrażenie, że jeżeli chodzi o Ciebie, to ma bardzo negatywne myśli. Być może cały czas ma coś takiego, coś, co ją dręczy, jakieś ma takie no niefajne te myśli, być może też ma lekkie takie stany depresyjne. Jeżeli chodzi o jej serce, to też karty pokazują, że ewidentnie ta osoba została kiedyś zraniona, być może cały czas wewnątrz sobie jeszcze się nie pozbierała i cały czas czuje jakiś ból, została no, kiedyś, że tak powiem, bardzo poturbowana, jeżeli chodzi o tą sferę taką uczuciową. I tutaj, jeżeli chodzi o kroki, jakie ta osoba może wykonać, no tutaj karty pokazują, że prędzej czy później ta osoba, że tak powiem, może sobie odpuścić jakąkolwiek znajomość z tobą, jakąkolwiek relację z tobą. Niby chce, niby chciałaby coś wykonać, ale tak naprawdę no, nie jest do końca przekonana. No, są jakieś takie bariery, że ta osoba nie jest, że tak powiem, w stanie też ich pokonać. Tak więc no tutaj to są takie no, dość bardzo ciężkie karty, jeżeli chodzi o osoby, które wybrały drugą talię kart. Ale też pamiętajcie, że to są tylko i wyłącznie karty i też nie z każdą osobą będą te karty rezonowały. Ale mimo wszystko, jeżeli tutaj jakaś kobieta myślała o jakimś mężczyźnie, to, że tak powiem, jeżeli planujesz, myślisz o kimś bardzo poważnie, planujesz z kimś na przykład wspólny jakiś taki związek, no to ja bym sobie po prostu tą osobę odpuściła przynajmniej teraz w tym momencie, no bo ta osoba, mam wrażenie, że musi bardzo popracować nad sobą, nad swoimi myślami, nad uczuciami i nad ogólnym swoim takim zachowaniem, bo mam wrażenie, że ta osoba nie jest w stanie wytrwać w czymś, jeżeli chodzi o jakąś taką dłuższą relację, dłuższą znajomość. To teraz sprawdzimy trzecią talię kart.
Zobaczymy, co tutaj u Was karty pokażą. Jeżeli chodzi o trzecią talię kart. Co ta osoba myśli, co czuje i co zrobi. Co myśli, co czuje i co zrobi. Co ta osoba myśli, co czuje i co zrobi. Co myśli, co czuje i co zrobi. No tutaj karty pokazują, że jeżeli chodzi o osoby, które wybrały trzecią talię kart, no tutaj ewidentnie ta osoba bardziej patrzy na Ciebie poprzez pryzmat Twojej atrakcyjności, poprzez taki pryzmat pociągu seksualnego. W każdym razie, jeżeli ona myśli o Tobie, to pierwsze co myśli, to myśli właśnie o Tobie jako o kimś bardzo atrakcyjnym, bardzo, bardzo fajnym, bardzo pociągającym, takim przebojowym. Jeżeli chodzi o kwestie uczuciowe, to też tutaj karty pokazują, że coś się rodzi, że coś takiego, że są takie tak zwane motylki w brzuchu, że ewidentnie ta osoba czuje przy tobie takiego powera w sercu, może się coś z tego narodzić, z tym, że jeżeli właśnie chodzi o kwestię kroków, jakie ta osoba mogłaby wykonać w Twoim kierunku, tutaj ona ma jakieś ograniczenia. Nie wiem, może Ty jesteś dla tej osoby właśnie kimś takim zbyt atrakcyjnym, zbyt fajnym, że ta osoba uwielbia, nie wiem, na Ciebie patrzeć, właśnie sam fakt spędzania z Tobą czasu powoduje właśnie to, że mocniej tej osobie serce bije, że naprawdę podobasz jej się wizualnie, ale mimo wszystko właśnie, że chodzi o kwestię wykonania jakiegoś kroku, to ta osoba ma opory. I to są opory, które ona być może też nie wie do końca, co ma zrobić, jak ma się zachować, może też ma jakieś takie wgrane programy tak zwane, jeżeli chodzi o kwestie damsko-męskie, bądź też ogólnie, jeżeli chodzi o kwestie takich stosunków międzyludzkich, że pewnych rzeczy może nie należy wykonać, bądź to jest niestosowne i ona właśnie nie potrafi wyjść poza taki jakiś swój schemat, że ona ma coś w głowie, jakiś taki swój schemat, nie wiem, działania i ona na obecną chwilę nie jest w stanie wyjść właśnie poza ten schemat. Tak więc no tutaj, jeżeli chodzi o kwestię właśnie wykonywania jakiegokolwiek ruchu, tutaj karty pokazują, że ona jest w pewien sposób ograniczona. Tak więc no, tutaj niby ktoś może chcieć iść w waszym kierunku, ale mimo wszystko no, nie jest w stanie wykonać żadnego konkretnego ruchu. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o talię numer 3.
Dziękuję wszystkim za oglądanie dzisiejszego filmu i oczywiście zapraszam na inne kolejne. I tak jak już wcześniej mówiłam, jeżeli ktoś miałby jakąś propozycję dotyczącą właśnie tematyki takich nagrań, to bardzo proszę, możecie w komentarzach pod tym filmem pisać swoje propozycje. Jak widzicie, i świeczka też zgasła, tak więc to ewidentnie czas, żeby kończyć ten film. Tak więc dziękuję jeszcze raz, wszystkiego dobrego życzę i zapraszam na inne moje filmy. Pa, pa!